Siemanko, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony haszer. W tym odcinku sobie będziemy rajdować bazę Ciuglajfów, także miłego oglądania, intro, yo!
Homie, I wonder who wrote it. Oh shit. Okay, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around it look like Circus Soleil. This is not the album.
Decydujecie, odkąd chcecie walić.
Chodźcie za mną, żeby was kurwa nie widzieli, no. Ja pierdolę, biegacie po chuju, chodźcie.
No nie. Pan zwiedzie jest.
Ja wiem, bo budowałem tak samo. Pokażcie się im, że my kurwa przyszli.
Tak, zaraz ktoś się będzie darmowo szczać, jakiś melon.
A jeśli nie przylecą z
Czemu ja?
No dużo ludzisko.
No na bambiku gdzieś na przykład.
Nie skacz.
Przepraszam.
I od razu ceki odrodzenia i od razu przed bazą stać.
Tak, kto ma odrodzenie, wychodzi z bazy, nie blokujcie nikogo.
Bambik, tu ktoś pilnął.
Ktoś drzwi otwiera.
Ej, wychodzą z góry.
Boruta, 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 jeden bez niku, nie wiem kto to wchodzi.
O, otwórz.
Bez niku, pizgaj.
Kurwa.
Otwieraj to.
Myślałem, że Ksokso ma, nie dojdę.
Dwa to...
Dwa to, ile tu to mówię?
Trzy.
Co? No to po co?
Wszystko macie?
Odrost ustawcie w tym pierwszym, żeby nie było potem przepychanek.
Ale tu się
Schowek, ja muszę stafę odłożyć.
Połowa tu,
Prawo i Wojtek.
Postaw schowek.
Biorę trzy ceki na razie.
Dobra.
Postaw schowek, muszę stafę odłożyć.
I wchodzić, i wchodzić, i góra, i góra, i góra.
Do góry?
I góra.
Otwórz.
Co to ja postawisz ten? Schowek?
O kurde.
I wychodźcie na dół, na dół, ci, którzy już tu stoją, pomóżcie mi tu.
Przechodź, no spację kliknij.
No wiem, laga mnie.
Jak to będzie ich main.
Prezydent jest nawet.
No.
Drzwi, drzwi.
No drzwi, drzwi, drzwi. Jest na dole, nie to nasz.
Dobra, gdzie? Hanys. Kaj totem.
Drzwi kolorowe.
Ale...
Chodzimy,
Ale od dachu chcecie to sadzić czy nie?
No gdzie najłatwiej?
Hanys, kurde.
Zamknijcie drzwi. Słyszycie?
Ja ci pokażę, w którym miejscu jest totem, okej? Na dachu ci.
Bartek, nie drzyj mordy.
No gdzie jest? Na razie cię nawet nie widzę na dachu.
No już ci pokazuję, nie, bo zeszłem na dół specjalnie, żeby zobaczyć, czy są w tej drugiej wypadówce.
Tu jest trochę dachów.
Słuchajcie, słuchajcie, popatrzcie tam po lewo, tam jest taka 2 na 2, nie? Z drewna. I od razu mówię, że tam mają auto, a w tej po prawej 1 do 1 mają tego, kangę jedną.
Dobra, nie gadajmy, to.
Teraz tak, totem jest, chwila.
Małe.
Totem jest tu.
Tu jest
Tu jest.
Tu skacze u góry.
Tu? Walimy w to? Tu?
Tak, tu jest, tak, tu była przerwa i tu jest totem. Na bank.
Lepiej ominąć.
No małe.
Auto, auto.
Hanys.
Auto.
Auto mi goni.
Faza.
Ej, wyjeżdżają z itemami.
Leżą.
Ale itemami wyjeżdżają.
Gdzie to auto mamy?
Auto tutaj u góry.
Leżę.
A ciuglajf tu jest!
Zabiłem go, zabiłem go.
Walić go na kurwę z bani, jak kaczpra.
Auto 200 stąd.
Ciuglajf.
Typek! No i
Kurwa, patrzcie, co się dzieje, bo mam...
Ja pierdzielę, ty. Patrzcie, co się dzieje, a nie.
Ale
Nie, nasz wyjaśni.
Ej, weźcie te auto stąd.
No poprzebijajcie opony i przewróćcie.
Przebijam koła.
Jaki weź Hanys?
Dobra, Bartek, nie drzyj mordy.
Wystarczy przewrócić, wystarczy przewrócić.
Hanys ceki.
Biorę.
Ej, shake jakiś, kto to jest?
Ile?
No nie bij go.
Pizgaj ich.
Shake to jak?
Ej, lecą, lecą, lecą! Zabili mnie.
Biorę 4.
Ale lagi.
Ej, coverujcie. Prezydent.
Skąd lecą?
No, mam.
Lecą. A, od prawej strony jak... Nie wiem, jak to wytłumaczyć.
To nasi, dawaj te ceki.
Chodzę dalej.
Kurwę z nim, nie mają odrodzenia.
Ej, no bo ja snajper strzelam.
Tak, tak.
Ej, ktoś powinien tu mieć jeszcze jedną cekę.
No, na ścianie jest, sad.
Na podsadzce jest.
Ścianie.
Raz, dwa, raz, dwa, szybka akcja.
Kolej z góry.
Który, bo to jest chuj.
Idzie. Dwóch.
Nasz czy nie?
Żeby odro nie wzięli.
Ja.
Dostałem ze snajperki.
No tak, tam na dole jest jakiś pies.
Plantuj.
Chodź. Ile masz, Hanys?
Ej, szejków bić czy nie?
Jeszcze mam dwie.
Sorry, ale nie wiedziałem, kto tu biegnie.
Ja kilka, spokojnie.
Kto ucieka kaskiem?
I shake tu. I shake tu. Shake tutaj jest.
Szejków nie bijcie, bo on przecież to jest sojusz, nie?
Aha, no to nie jest
Bijcie, bijcie ich, kurwa. Mamy tylko sojusz na rajdy.
Na rajdy.
Wywaliło mnie. Musicie mnie zabić.
Nic nie zrobią wam.
Musicie mnie zabić. Zabijcie mnie.
Dawaj, skakuj tam.
Zabijcie go. Zabij mnie.
Zabiłem cię już.
Dobra. Teraz nie wejdę.
Plantuj.
Zabiło mnie, jaki ja głupi.
Dobra, jebać go.
Macie ammo do MK może?
Kurde, jeszcze trochę jest dachu.
To ja.
Ceki?
Dobra, gitara.
Brać, bierzcie seki już dwie.
No dobra, skakuj.
Trzy biorę.
Taki dawaj te kolejne.
Kto to za koleś w kasku? Kurwa, kto w kasku?
Ja jest.
Koleś tam jest.
Już nie wyjdę chyba.
Czerwona kurtka, kto to?
Ale nie masz tego, już to easy.
To na górze na skale.
Ja!
To szybsze info,
Oj, kurwa. No, on jest zmutowany.
Dobra, dawajcie taki.
Dawaj, dawaj.
Chodź Bajer, Bajer, chodź, chodź.
Chodź.
A, już przez eksplozję, jeszcze z dwie ceki i potem...
Dobra, już plantujcie, żeby nie Żeby
To ma taki, halo, cicho.
Ja mam.
Ile masz, Bartek?
Będzie gadam.
Rzucam tu jedną.
Ej, haszer, plantuj tak, żeby już nie zakrowali.
Ej, co my tak mało cek mamy?
No bo ja tu są jeszcze trzy mamy. Prezent plantuj.
Ja nie biorę.
Nie bierz, nie bierz, chodź.
Zbugujcie cekę.
No.
Czekaj.
Prezent plantuj.
Już, chwila.
I bić totem, a nie kurwa.
Właśnie, jak tu będzie patrzył po skrzynkach, to zaraz wykurwcie mu banie, nie?
Ale zbuguj cekę, co ty robisz?
Dobrze.
Dobrze jest.
Tak, żeby nie
Cicho bądź.
To nie jest zbugowanie ciągle.
Bagnor.
To seria skala.
Ja tutaj skaczę.
Ej, kto poszedł? Kto stoi z młotkiem chodzi?
Jest
Ja tu skaczę.
Chodźcie tam.
Chodźcie.
Wal tam, wal. Kurwa, od dachu trochę.
Jesteście nisko.
No jest trochę tego tam.
No dużo było, tak.
Typy, typy, pomóżcie, pomóżcie.
O kurwa, wpadłem tu.
No, a nie da się stąd wyjść.
Ruszajcie się na dachu, żeby nie zajebali.
Gdzie macie tam odrodzenie?
Ej, mam totem odmurował mi totem. Chodźcie tu.
Gdzie? Gdzie?
Chodź tu.
Gdzie macie odrodzenie?
Chodź, chodź, chodź. Cicho, chodźcie tu, ej, skaczę. Ci co na dachu są mi potrzebni.
rozwal to
Zbierz cekę i sadź, Narsif.
Oni mają tam odrodzenie, chodź tu.
Wiem gdzie.
Gdzie? W tej drewnianej?
Kso, kso,
Gdzie tam?
Biorę cekę jeszcze jedną.
Te skale takie.
Kso, kso,
Macie jeszcze jakieś ceki tam, czy nie?
Leży redkówka.
Kso, kso, chodź za mną,
Kurwa, kto mnie blokuje?
Mam totem, mam totem, mam totem, bober.
Masz?
Tu, chodź.
Taki bober jakiś tu, jakiś totem tu dziwny.
Narsif, masz ceki na sobie?
Jedną.
Chodź, on tam jeden odrodzenie.
Młotka nie ma.
Haszer, gdzie macie tam odrodzenie?
Strzela ktoś do mnie.
Masz to, klep ten totem, bo nie mam
Klepcie ten totem.
Wchodzić, wchodzić.
No otworzyłem.
Gdzie macie odrodzenie?
Jestem, mam autorkę.
Totem.
Masz?
Totem, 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 totem.
Bi, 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 bi.
Mam czym?
Ej, bo uciekł chyba, gdzie on jest?
Jest, jest, jest. Chodź tam. Leży.
Leżę, leżę.
Nie ma?
Zabijcie go, zabijcie go, leży.
Dobrze.
Leży, leży.
To było.
Kurwa, dwie ceki, dwie ceki, dwie ceki mam.
Masz?
Spierdalam.
Ej, haszer, gdzie macie odrodzenie?
Dobra,
Arcy cover.
No jest tam gdzieś tam w skałach, nie wiem.
Jest jakiś
Sprawdź co to jest, czy nic w maszynach nie było.
Ja mam w chuj temu.
Ja mam dwie ceki w bazie.
Dajcie
Dobra, dwie ceki było, ale... Cicho już bądźcie. Aha, lagowali serwer. Nagrane, kurwa. Ciuglajfy, dobry poziom, reprezentacja serwera.
Jak lagowali?
No kamień wyrzucali.
Ej, ktoś ma jeszcze wszystkie kolorki takie tam, nie?
Ja mam wszystko, bo
No, no.
Wy macie taką...
Właśnie ja zajebałem.
Gdzie są auta?
Materiały bierzcie, materiały tu są.
Pokażcie, co tam było.
To zajebałem jeszcze.
Nie, nie teraz.
Tak, czerwonego
Zbierajcie to wszystko, a nie pokażcie, kurwa.
Ej, haszer. Bierzesz czerwone maszyny. Ej, ktoś na kantce tu jedzie.
Ej, bo tam u góry mi spadło ten itemki, ma ktoś je podnieść?
Wszystko mam, kurwa, wszystko.
Zbierać to w pizdu wszystko.
Ma ktoś
Ej, to jest auto odmurowane.
Ale
Czerwone.
Ej, dwie typy jakieś, dwa typy.
Niebieski.
To my, to my.
Toxic, a...
Dobra, ej, zaraz maszyny sadzimy, bo w maszynach może coś być.
Ale nie, nie ma maszyny.
Oni otworzyli maszyny.
Było coś? Dobra, pokażesz wypadówce.
Ty to masz?
Po chuj ktoś Jesteście przyksi, kurwa.
Tak, wypadówce, wszystko wypadówce.
Oj, nie kurwa, nikt nam nie zabierze, nie podniecajcie się tak.
To uciekać typek tyłem wyszedł.
To było schowane, wiesz o tym, haszer?
No, uciekał tyłem.
Dobrze, że wyszłem i zobaczyłem.
Ja też chcę tam obok ciebie, Ksuksu.
1000 seta to auto.
Haszer.
Co?
Jest baza w
Miałem cekę na sobie jeszcze.
Nie mów teraz tego.
A resztę co wzięliście z tamtego tego?
Na dachu była jedna, na posadzkę.
Właśnie, na posadzkę.
Jest tam.
No jest, wejdź tam.
Zbierzcie, bo tu jeszcze kamienia jest 10 staków.
Ja beton.
Bijcie schowki.
Bijcie schowki.
Na ile to poszło?
Kto nie ma plecaka w czerwonej kurtce?
Ja nie mam.
Odłóżcie itemy do wypadówki, pany. Gdzie?
Ej, ja jadę z jakimś gościem autem, kto to jest? Ej, nie od nas gościu tu jest.
Soksu, idioto.
Nie rozwalaj dachu, nie rozwalaj dachu, tam ceka jest.
Jakim autem jedziesz?
No różowym autem pojechał.
To jest Bober, kurwa.
Nie, ja tu stoję, ty. Przewracam auto z Desivem.
Podjechał.
No nie, nie, to nie wierzę.
Ej, kurwa, się pytam, co było w tym aucie.
Nic.
No i to jeszcze mówicie fake info, że jest nasz, a nie wiecie, a mówię, że ma inny nick, to jest
Jedź z
Bober tam siedział, kurwa, w tym aucie.
Ale ja poszłem, ty. Mówiliście, że nikt nie weźmie, to poszłem.
O kurwa, zajebiście, ile tłuszczu.
No, mówię.
Gdzie to jest?
Po co i tak 8 staków jest na jesieni?
Dobra, to, tak to jest, to jest.
8 staków tłuszczu, zajebiście.
Ej, haszer, gdzie?
Gdzie ten
Wszystko odłożyliście do skrzynek?
Ja się mam cekę.
Nie gadaj na tym wojsie, kurwa.
O, tutaj.
Możesz go odmutować.
Ja mam jeszcze
Nie wiem, dwie ceki były z nim.
Jebane w tą kangę, kurwa.
Tak, dwie ceki były w szafce, dwie ceki przyniosłem, jeszcze ceka mam z busta.
I na ile ceki poszło?
Gdzie macie to odrodzenie?
Dobra, może być. Nawet może być.
A, to wy.
Na tym screenie macie załączone, co było w bazie Ciuglife'ów. Od razu mówię, że na screenie jest 7 C4. Ono zostało z rajdu łącznie tyle, ale z ciugów były dwie C4, więc wszystko to, co jest na screenie i dwie C4 zamiast 7. Także dzięki za oglądanie, możecie sobie łapeczkę w górę i suba. Yo!
And I